Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale. Jestem Krakoos i ruszamy, tak jak obiecywałem wczoraj, grając wyzwanie tygodniowe w ostatniej chwili, czyli w niedzielę. Obiecywałem, że już w poniedziałek ruszam ponownie. No i dotrzymuję słowa tym razem i gram w wyzwanie tygodniowe w Jerozolimie. Mamy wycieczkę nad Morze Martwych. I tutaj mamy tak, mamy to tylko draśnięcie, zombie nie odnoszą obrażeń od trafień w głowę, astma, tracimy zdrowie, jeśli biegamy i broń palna nie zdaje obrażeń celom, które znajdują się dalej niż 50 metrów. Ok. Nie najgorzej. Zmienimy klasę, bo ostatnio grałem lekarzem. Wracam do siekacza. Oj, ktoś tutaj gra. Ratatatatata. Też jest siekaczem, tylko że na 30 poziomie i to jest i ma 1000 poziom. Kurczę, strasznie głośno miałem. A, nie mogę biegać, okej.
Not a target.
They were all trying to get to Jerusalem.
Muszę się przyzwyczaić, żeby nie biegać. I tu pewnie jak będę robił jakieś wyzwanie dzienne później, to przez jakiś czas będę unikał biegania. Dobra, jest kolejny gracz i jest kolejny gracz. Tam widziałem na 1000 poziomie. No to dobrze, to już jest cały skład, więc wiadomo, jak to będzie. Wiadomo, jak będzie wyglądać to wyzwanie.
Everyone inside. Move it!
Tak, jeden jest 1000, drugi jest na 233, więc jest dobrze.
Where the fuck are you?
Wyzwanie tygodniowe
Let's move.
We got targets inside. Take them out.
uznajemy za zrobione.
Alpha, they're on to you. Multiple swarms inbound. Oh, fucking perfect. Dig in.
Get out of the open. We need you alive. Okay, okay.
Tutaj gdzieś jest dybacz. Słyszałem go przynajmniej tutaj gdzieś. Możliwe, że się przesunął.
Look, I found something. Gas bag!
Coś tutaj... O, jest PM. Zawsze coś.
That down.
A, okej.
Take down the ball! The ball is down.
Dobra, byk załatwiony. Aj, leżał. Mogłem go oszczędzić. Szkoda. No trudno. Już tutaj. Co tu jest? Piła mechaniczna. Nie mam innej broni ciężkiej, więc... Dobra, ustawię się tutaj.
Shit! Zeke surging through the dam.
I'm reloading!
I think I can start the turbine from here. What are you talking? The turbines will act like a giant blender.
Do it! Now!
I'm on it.
Come on, bitches!
Drop the gas bag!
Chyba tam trzeba ostudzić ich zapały.
One after another!
Muszę tam chyba podejść do tego gościa. Okej.
They're all over the game! Get off of me!
Hehe.
Taking this up.
Hehe.
They're breaking in here!
Ale... Muszę się...
Phoenix, what's going on?
No nieźle. No nieźle to poszło. Nie
I pulled away as many as I can. Gonna take them for a run.
The base is like, what, 5 clicks away?
Jednak ta piła mechaniczna tutaj... O, granatnik.
As we came in, I saw a road on the other side of the power plant.
Zawsze mogłem granatnik użyć.
Vehicles.
Let's check it out. I call shotgun.
O, to są pozostałości. Można ich olać. Idziemy dalej.
The building over the turbines will take us across.
Co tu jest? O, fajnie.
Gringo, stay close and keep out of trouble. Okay, let's go. Door, far side of the room.
A, szczury. Gdzieś słyszę. Tu zwykle coś jest. A nie tym razem. Zawsze dobrze sprawdzić.
Watch the view.
A tutaj? Chodź, Greengold, idziemy.
Anybody see door control?
Panel, right up there.
Kurczę.
Someone help me. Medic! Medic!
A.
Help!
Fall! I swear I smell
Help!
Stay with me. Up you get.
Tak to jest, jak ktoś zostanie z tyłu, nagle się byk pojawi na plecach i już nie ma odwrotu. Już tutaj dybacz teraz.
Fire in the hole!
Doors are open. Everybody out.
Gdzieś dybacza słyszałem.
Hazmat, coming in.
Hazmat down.
Tutaj czasem coś jest, nie tym razem.
Over this fence. I'm sorry. I can't make that jump.
Okay. We've got to find another way.
Hey, look over here.
A... O, ktoś ma kuszę. To też trzeba uważać.
Gotta reload!
Swarms.
I think we got...
We got Tango.
No z tą kuszą to trochę przesadził w tym momencie, no ale dobra. Jak lubi. Ze zdrowiem jest problem. Tutaj nie było żadnych modyfikatorów odnośnie zdrowia. Dziwne. A toś apteczek jak na lekarstwo. <laughs> No. Taki żarcik. Poniedziałek.
There's our way through. Dead ahead.
Tu kiedyś było pełno różnych zdobyczy, a tym razem też nic. I powoli, powoli do przodu. Tam kusza brzęczy.
Gather up and we'll move forward. Look, I found something.
This'll work.
Yeah! Game time, baby!
Dobra, wezmę to. Ale...
Look, right here.
Don't know what's in the meds, but you'll like them.
O, dzięki.
I need to save my ass.
Bodies. This was a massacre.
Okej. No nie lubi ognia.
Going with the heavy.
Watch your step.
Tylko nie idź tam dalej. Okej.
Targets inbound!
To chyba...
<laughs> Night night!
Mowing them down. Booby traps.
Keep coming.
Tutaj ktoś z tyłu teraz będzie szedł. Tylko kto? Nie? Nikogo tu nie ma?
Reload.
No nie lubisz ognia, co? No. Nikt nie lubi. A ty w szczególności. Ej, co jest? Animacja mi się zacięła. Dobra, jakąś lepszą broń na pewno tutaj zdobędziemy. Ale już jest sama końcówka i tutaj jedynym problemem to będzie brak biegania, nie? Bo tutaj...
There, those satellite dishes. That's the base.
Shit! On the hill!
Dobra, biorę adrenalinę.
They'll be all over us in minutes.
Kto wie?
Doctor, find us a working vehicle.
Kto wie, co tu się wydarzy.
I think I can get this van running. What does that mean? Battery's dead. No fuel, the basics.
Find those parts or we're dead.
Ooh, hamburger meat.
Dobra, tutaj sobie trochę zdrowia
Moving to you, Doctor.
Got something. Hold on.
napędzimy. Ale co tutaj jest? O!
Gotta reload.
Muszę iść jednak potem autowieżyczkę. Czyli to, co zwykle robię.
Swap it out. One after another.
Got something? Bringing it to you, Doc.
Got something. Hold on.
Tutaj ich rozpędzimy trochę.
Moving to you, Doctor.
Żeby nam Greengolda nie...
Here, got it.
We've got to shut him up!
Muszę trochę przyspieszyć tutaj. O, właśnie. Bo to było kluczowe, żeby go wykończyć.
I got parts.
Co jest?
Running back now.
Nie mogę się tutaj opędzić. Rozbiegli się. Wszyscy się rozbiegli. Kto tu jest?
All yours.
Tego krzykacza trzeba wykończyć, a tutaj każdy poszedł gdzieś w inną stronę i...
Parts coming in.
A to takie podstawy. Przecież oni będą przychodzić bez...
Mowing them down! I'm reloading!
What are we doing? Find those parts, for God's sake.
Okej.
Got something. Hold on.
No nie mamy na razie... Nie jesteśmy w ogóle zorganizowani i tutaj wszystko kuleje.
We got a bull! Bull is down!
Teraz jest chwila przerwy, ale to bieganie to też swoje robi. Znaczy, brak biegania. Bo... No i już... Kurczę... O, jest. I nikt tego nie podniósł. A to jest...
Get to the van, get to the van!
O! A kiedy oni to wszystko przynieśli? <laughs> To ja tutaj narzekam, jak mogę na nich, że nic nie robią, a oni już wszystkie części przenieśli. No dobra. Tylko że
A little juice from the steam pistol.
Auto turret online! Everybody get in!
dużo łatwiej by było.
Eat this! Come on, come on, go, go, go!
No dobra, no jest
I'm going!
You're too slow!
zrobione i to poszło całkiem nieźle.
You want to get out and fucking push?
Widocznie moim zadaniem było ochranianie Greengolda tutaj pod koniec przy ewakuacji ciężarówką, tym vanem, a reszta robiła swoje. Nawet nie wiem kiedy.
Całkiem fajnie to wyszło. Ja na nich narzekam, że nic nie robią, że się obijają, a oni robili robotę. No dobra. Czyli za pierwszym razem, tak od razu, inaczej niż zwykle, wyzwanie tygodniowe zrobione. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was, trzymajcie się, życzę miłego tygodnia i do zobaczenia w kolejnych klipach. Zobaczę, co jest w wyzwaniach dziennych. Jak coś będzie ciekawego, no to się pojawią, a jak nie, tak jak wczoraj, czekałem trochę i się nic fajnego nie zjawiło. Także odpuściłem sobie wyzwania dzienne. To jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się, dajcie znać, co sądzicie o tym wyzwaniu i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!